Cześć, witajcie na moim kanale Travel By Me. Ja jestem Martyna. Jest właśnie szósta rano, a my jedziemy na lotnisko do Krakowa, ponieważ w tym vlogu pokażę Wam mój lot do Abu Dhabi, a w późniejszych dniach jedziemy do Dubaju na Sylwestra. Mega się jaram, ponieważ ja już byłam w Dubaju i tam właśnie powstawały moje pierwsze filmiki na ten kanał. Dokładnie dwa lata temu tam byłam. I właśnie się nie mogę mega doczekać, bo kocham to miasto, to jest moje ulubione miasto na całej planecie Ziemia. I cieszę się, że będę mogła tam znowu pojechać. I to jeszcze na Sylwestra w ogóle. Tak jak Wam mówiłam, najpierw jedziemy do Abu Dhabi na trzy dni, a później do Dubaju na tydzień. Więc zapraszam was na tego vloga.
No więc jak widzicie, naszą wspaniałą podróż rozpoczęliśmy przyjazdem do Krakowa przez słoneczną Polskę. Tutaj już widać yy, lotnisko, dokładnie krakowskie. No i tutaj już czekamy na samolot.
Jesteśmy w samolocie i za jakieś dwadzieścia minut powinniśmy już wylecieć. Już tam mgła trochę minęła, więc spoko. Fajnie.
Ano było spoko, ponieważ tego dnia była tak niesamowicie duża mgła, że nawet jak jechaliśmy na lotnisko, to nie było w ogóle drogi widać i co się okazało, że cztery godziny po naszym locie aż samoloty nie latały, przez to, że no nie mogły wylecieć, bo była słaba widoczność.
Półtorej godziny i jesteśmy.
Nice.
Przez to, że cztery dni później miał być Sylwester, to kolejka do kontroli paszportowej wynosiła półtorej godziny. I to było w samym Abu Dhabi, więc nie chcę wiedzieć, jak wyglądało to w Dubaju.
Zaczynamy dzień pierwszy od zwiedzania takiego meczetu. Jest on przepiękny, ale kobiety wszystkie muszą mieć właśnie takie chusty na głowie. No, ale robi wrażenie. Jest śliczny.
Meczet zajmuje powierzchnię ponad dwudziestu dwóch tysięcy metrów kwadratowych i może pomieścić ponad czterdzieści tysięcy wiernych jednocześnie.
Weszliśmy teraz do środka meczetu. Powiem wam, że w tym stroju jest naprawdę bardzo ciepło. Ale idziemy chyba teraz na taki trochę dziedziniec.
Budowa rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku i zakończyła dopiero w dwa tysiące siódmym. Brało w niej udział ponad trzydzieści osiem firm i tysiące pracowników z różnych stron świata. Cały meczet pokryty jest marmurem sprowadzonym aż z Macedonii. Znajdują się tu aż osiemdziesiąt dwie kopuły, a każda z nich zachwyca symetrią i detalem. To jeden z nielicznych meczetów w tym regionie, który jest otwarty również dla niemuzułmanów. Rocznie odwiedza go ponad sześć milionów turystów z całego świata.
Teraz wchodzę do meczetu, żeby zobaczyć jego niesamowite wnętrze. Żyrandole, czyli pierwsza rzecz, która wrzuca się w oczy po wejściu. To nie żart. Każdy żyrandol jest bogato ozdobiony oryginalnymi kryształami Swarovskiego, które odbijają światło w sposób niemal magiczny. Największy żyrandol waży aż dwadzieścia jeden ton. To mniej więcej tyle, ile dwa dorosłe słonie afrykańskie. Ma on średnicę około dziesięć metrów i wysokość prawie piętnastu. Tego dnia, kiedy ja byłam, ludzi w meczecie było naprawdę sporo, ale nie wiem, czy to jest na tyle dużo jak na ten meczet.
Wy tak widzieliście ten meczet, co nie? Ale droga, żeby się niego udać, to jest po prostu inny level. Na początku się jedzie po takich oto schodach, moi drodzy. Później się jedzie chyba z kilometr takim korytarzem z takimi przyspieszaczami, chodnikami przyspieszającymi. No, więc zaraz wam to wszystko pokażę. A więc teraz, yy, nawet nie wiem, czy będziemy słychać, ale to jest rodzinek, jak oni się modlą. A to jest jak jest w nocy, może przyjedziemy w nocy, zobaczymy,
Spoiler, nie pojechaliśmy.
jak wygląda ten korytarz.
Dobra, jednak mnie nie było słychać, więc tutaj Wam coś jeszcze popowiadam. Do głównego wejścia prowadzi długi, elegancki, podziemny korytarz z klimatyzacją, co przy tych temperaturach w Emiratach jest naprawdę wybawieniem. Przejście jest wygodne, dostępne dla wózków, wózków dziecięcych i osób starszych. Wszystko zostało przemyślane, by każdy czuł się komfortowo. Nie zwalniamy tempa, a jedziemy teraz do Pałacu Prezydenckiego. A tutaj możecie zobaczyć piękne widoki prosto z Ubera w Abu Dhabi.
Teraz do Pałacu Prezydenckiego, ale tam widać te wieżowce słynne, abudabijskie. Teraz będziemy wchodzić, ale najpierw bilety. Będziemy jechać autobusem.
A więc jak widzicie, do pałacu przedostajemy się takimi fajnymi autobusikami. A teraz może trochę o samym pałacu. A więc Pałac Narodu to jeden z najbardziej imponujących budynków w całych Emiratach. Choć pełni funkcję oficjalnej siedziby prezydenta Z A od dwa tysiące dziewiętnastego roku, jest również dostępny dla turystów. I to nie byle jaki zabytek, to miejsce pełne historii, symboliki i wiedzy. Już z zewnątrz pałac wygląda jak ze złotej baśni. Biały kamień, złote detale, masywne kopuły i symetria tak idealna, że można by tu kręcić sceny z filmu.
To jest właśnie taka super przestrzeń, a nie jak w tamtym meczecie, że był człowiek na człowieku. To jest właśnie taka ładna, pusta i przestrzeń, gdzie sobie tak można fajnie pochodzić.
Wnętrza są jak z królewskiego snu. Kiedy wejdziesz do środka, pierwsze co zobaczysz to żyrandole z setkami tysięcy kryształów. Dosłownie, jeden z nich ma ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy. A jako ciekawostkę Wam powiem, że w środku żyrandola są schody. Dokładnie, dobrze słyszysz. Żeby można było go czyścić i konserwować od środka. A dodatkowo ręcznie rzeźbione drzwi z klonu były robione ponad trzysta pięćdziesiąt godzin każda i pokryte są dwudziestotrzykaratowym złotem. Choć pałac wygląda jak z dawnych czasów, to w rzeczywistości jest stosunkowo młodym budynkiem. Budowę rozpoczęto początku dwa tysiące dziesiątego roku, a oficjalne otwarcie dla zwiedzających miało miejsce w marcu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Pałac został zbudowany, by podkreślić wielkość i jedność Zjednoczonych Emiratów Arabskich, a także by służyć jako miejsce spotkań dyplomatycznych i kulturalnych. Złota kopuła pałacu ma aż trzydzieści siedem metrów średnicy i jest pokryta prawdziwym złotem. Symbolizuje władzę, mądrość i światło. Jej konstrukcja łączy tradycyjne wzory z nowoczesną technologią, a wewnątrz zdobią ją misterne, wykonane wzory i kaligrafia. W pałacu znajduje się imponująca biblioteka, w której znajdziesz ponad pięćdziesiąt tysięcy książek, w tym stare manuskrypty i mapy. To prawdziwy dom wiedzy, który podkreśla wartość edukacji i dialogu międzykulturowego.
Wyszliśmy teraz na zewnątrz i zobaczcie, jaki to jest piękny widok, żeby sobie zrobić zdjęcia. Więc lecimy.
I w tym miejscu kończę już tego vloga z Abu Dhabi. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. I widzimy się już za niedługo w kolejnych filmach, tym razem z Dubaju, w których się będzie naprawdę dużo działo, więc zachęcam, żeby subskrybować i być na bieżąco.